Cześć kochani, w kolejnym filmiku ze zdrapkami. Dzisiaj przychodzę do Was z tylko jedną zdrapką z megaliniami za 20 zł. Jest to numer 13. Mam nadzieję, że nie pechowy i że będzie tutaj chociaż zwrocik albo coś więcej. Także kochani, bez przedłużania zapraszam Was do oglądania oraz trzymajcie kciuki, żeby ten odcinek był szczęśliwy i pieniężny. Także kochani, idziemy drapać. Ok, kochani, zaczynamy drapanko. Jak mówiłam, zdrapka o numerze 13. Troszeczkę Was odsunę na chwilkę. O, żebym mogła przesuwać zdrapkę. I sprawdzamy symbole. O nie, to końcówka. Pióro. Pióro. Jest pióro. Muszę Was troszeczkę oddalić, bo mi ciężko się zdrapka przesuwa. Pióro, pióro, pióro. I pióro tutaj na dole jeszcze. Jest ok. Co tu jeszcze jest? Chutka. O, pojawiła się, już chciałam powiedzieć, że nie ma. Ale jest. Ok, niestety tylko jedna. Wiśnie. Czy były gdzieś wiśnie? Nie widziałam, szczerze mówiąc. Ale nie ma. Ok. Auto. Szukamy. O, jest. Tutaj też. I to wszystko. Może teraz od dołu sobie wydrapię. Prezent. Prezent. Tylko jeden. Arbuz. Oj, coś zgubiłam ostrość. Mam nadzieję, że to było tylko chwilowe. Arbuz. O, jest, jest, jest jeszcze. O, tu. Coś gubię ostrość. Nie wiem, co tam się dzieje. Ale może Was oddalę troszkę. To będzie lepiej. Żółw.
O, jeszcze tu na samej górze się pojawił. Co my tu mamy dalej? Winogron. Dobra. Naszyjnik. O, naszyjniki gdzieś tu widziałam. No ale więcej nie ma. Pierścionek. No tylko jeden. Lody. Sprawdzę sobie tu już u góry, żeby się nie cofać. Cytryna. Niestety nie ma. Ananas. Też nie ma. Kości. Co my tu jeszcze mamy? Słońce. Szukamy słoneczka. Tutaj na samej górze widzę. Ale tylko jedna. Szminka. Mało drapania w tej zdrapce, wam powiem. O, jest szminka. Tak, jesteśmy na dole, to wydrapię ten ostatni symbol z tego rzędu. I to klapki są. Zaraz zobaczymy, czy się pojawiły w mojej zdrapce. Ale nie widzę. O, tutaj na górze. No i tylko tyle. Rower.
Co my tu dalej mamy? Gwiazda. Czy jest tu jakaś gwiazda? Jest. Pierścionek chyba ominęłam z tego, co kojarzę. Czekaj, odsunę te paprochy, bo nic nie widzę. Tak. Ominęłam pierścionek. A teraz gwiazdy szukam. Ok. Co tutaj dalej? Biedronka. Niestety nie ma. Kolejny symbol. Foto. Czy foto jest? No niestety też nie. Dzwon. Mamy tutaj jeden tylko. Moneta. Oj, ostrość zgubiła się. Moneta. Nie mamy w ogóle monet. Popcorn. Popcorn gdzieś był. O, nawet tu na dole. Serce chyba też było, albo mi się wydaje. Nie, chyba nie było. Popcorn. Więcej nie ma. Co tam teraz będziemy szukać? Korona. Korona. Chyba wszystko. Następnie flaming. I dwa ostatnie symbole. Serce, o, które tam chciałam wydrapać chyba gdzieś. Serce. Naszyjnik gdzieś tu ominęłam, przed chwilą o widziałam.
Ok, ostatni symbol to klucz. No i niestety nie ma nic, a w bonusie świnka, która miałaby stówkę. No nic, zdrapka pechowa. Sprawdzę kontrolny. I zgadza się, niestety, kochani, nic nie wygraliśmy w tej zdrapce. Wielka szkoda. Fajnie się drapało, miło spędziłam czas. No ale nic nie wygraliśmy. Dajcie znać, czy lubicie te zdrapki, po jakie często sięgacie. A dzisiaj życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!